Witam. Dziś zaprezentuję gramofon klasy Hi-Fi rodzimej produkcji Unitra. Jest to G S czterysta siedemdziesiąt. Jest to nowsza odmiana gramofonu G osiemdziesiąt dziesięć. Tak samo jak poprzednik, jest on dedykowany zestawom Z M osiem tysięcy. Posiada on elektroniczny stabilizator obrotów, dwie prędkości obrotowej talerza trzydzieści trzy oraz czterdzieści pięć, a włączanie napędu za pomocą ramienia zastąpiono w nim przyciskiem Start. Zapraszam teraz na krótki odsłuch z gramofonu. Odsłuch będzie odbywał się przez wzmacniacz P W osiemdziesiąt dziesięć, czyli przez cały zestaw Z M osiem tysięcy. Dodam jeszcze, że ten egzemplarz przeze mnie posiadany pochodzi z roku osiemdziesiątego ósmego, a standardową wkładkę M F sto zastąpiłem wkładką A T dziewięćdziesiąt jeden Audiotechniki. Zapraszam na odsłuch.
Take me to the moonlight, to the other side. I can't imagine a movie like this. I die of laughing.
Dziękuję za uwagę.